Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w tym nietypowym filmiku na temat TeamSpeaka. Um, I jak widzicie po tytule, dotyczy on nie tylko członków Legionu, ale także wszystkich moich widzów e, oraz waszych znajomych tak na dobrą sprawę. Ale dowiecie się wszystkiego po kolei. Zacznę od Legionu. E, wprowadziliśmy zasadę, że TeamSpeak jest wymagany na wszelakiego rodzaju instancjach i nagraniach. E, dlaczego? Już wam mówię. Nie chodzi o to, żebyście um, czuli się zmuszeni do rozmów z nami, jeżeli nie macie takiej ochoty. Wymaganie chodzi o, wymaganie dotyczy odsłuchu na TeamSpeaku. Um, problem polega na tym, że w trakcie takich wypadów jest bardzo ważna komunikacja. Znacznie szybciej i łatwiej jest coś powiedzieć, wydać jakąś komendę, e, niż napisać to wszystko na czacie. E, Przy sześcioosobowych instancjach jeszcze jest jako tako możliwa komunikacja pisemna, natomiast przy dwunastu osobach nie jest już to takie proste. Dlatego zachęcam Was bardzo serdecznie, że jeżeli chcecie być na nagraniach, jeżeli chcecie z nami robić wspólne wypady, a myślę, że warto, bo jest bardzo sympatycznie i jest to kupa śmiechu i kupa dobrej zabawy, to instalujcie TeamSpeaka i wbijajcie do nas. Na pewno adres się gdzieś pojawi dla tych, którzy jeszcze nie znają. Zresztą dla Was informacja jest też na grupie na Facebooku. Dobrze. Kilka m, takich podstawowych zasad, ponieważ powstał regulamin TeamSpeaka, który będzie dostępny w jego opisie, czy w opisie naszego pokoju, że tak to nazwę, naszego kanału. Dlaczego? Dlatego, że zdarzają się sytuacje, w których ludzie zaczynają się irytować, a chcielibyśmy uniknąć jakichkolwiek konfliktów, bo nie o to chodzi, to ma być wspólna zabawa, mamy się poznawać, mamy się śmiać razem i, i, i ma być całkiem sympatycznie i myślę, że do tej pory tak jest i chciałam, żeby tak zostało, a było nawet lepiej. W związku z tym chcielibyśmy usunąć pewną irytację. Przede wszystkim szanujmy siebie nawzajem i nie wbijajmy się komuś w słowo. Zdarza się tak, że idą dwie grupy na różne instancje i te dwie grupy ze sobą się komunikują. Poczekajmy, aż ta jedna skończy mówić, um, znaczy jedna osoba skończy mówić i porozmawiajmy z drugą osobą ewentualnie. Albo przenieśmy się do innego pomieszczenia, jeżeli chcemy mieć pełną swobodę, do innego pokoju, jeżeli chcemy mieć pełną swobodę mm, mowy. Myślę, że to jest dosyć ważne, dlatego że bardzo często się ludzie przekrzykują na TeamSpeaku, a nie o to chodzi. E, tak samo na nagraniach jest to dosyć ważne, żeby mm, był jakiś ład i porządek, bo potem mm, dźwięk jest strasznie skrzaczony, niewiele słychać. piętnaście razy się ktoś pyta, o co chodziło, więc myślę, że, że tak, to taka podstawowa zasada.
E, druga ważna sprawa to ustawienie opcji push to talk, jeżeli chodzi o TeamSpeaka. E, dlatego, że wykrywanie dźwięku niestety bardzo często kończy się wszelakimi szumami i dźwiękami, których byśmy chcieli uniknąć na T S-ie. E, dlatego wybieramy opcję push to talk, wtedy słyszymy Was, albo wy słyszycie mnie w momencie, kiedy ja tego chcę. Nie wtedy, kiedy jest to niewskazane, bądź, nie wiem, wparuje mama do pokoju i zacznie krzyczeć, przyjdzie kot i zacznie miauczeć, no nie wiem, cokolwiek innego, wiecie, różnie bywa, różne rzeczy się dzieją i, i fajnie, jeżeli unikamy tych dodatkowych dźwięków, zwłaszcza jeżeli jest nas dużo i każdy próbuje się jakoś porozumieć. Um, oczywiście odnośnie zwierząt, to też myślę, że gdyby chciały rozmawiać z nami, to byłyby, miałyby swój kanał. Jeżeli będzie dużo chętnych i dużo będzie miało parcie na szkło, tak jak mój kot, <laughs> to może stworzymy im jakiś pokój, niech sobie pogadają. Um, bo to jest mimo wszystko komunikacja dla nas. To taka, myślę, mała dygresja. E, dobrze, no jeżeli chodzi o, o enigmatyczne pokraki, to chyba wszystko, jeżeli chodzi o informacje, e, bo tak naprawdę, no mówię, regulamin powstał, regulamin znajduje się na, w opisie naszej, e, naszego kanału. E, i, I wiecie, no do tej pory się nic nie zmienia, myślę. Mam nadzieję, że, znaczy sporo z nas bywa na TeamSpeaku i pojawia się coraz więcej ludzi, z czego się bardzo cieszę i mam nadzieję, że tak zostanie i będzie nas coraz więcej. A teraz wy, moi drodzy widzowie, e, ponieważ padła propozycja od strony Anshi, e, czyli jednej z administratorek kanału, e, żeby zaprosić was również na T S A. E, bardzo mi się ten pomysł spodobał. Myślę, znaczy myślę, gdybym tak nie myślała, to bym tego nie nagrywała. E, chciałabym was zaprosić, żebyście i wy wbili do nas i z nami porozmawiali. I teraz tak, żebyście się niczego nie bali, bo wiem, że wielu ludzi prób strasznie się wstydzi, to nie o to chodzi, nie ma się czego wstydzić, myślę, że jest fajnie poznać nowych ludzi. Ja często bywam na T S-ie, także myślę, że, że warto wpaść, zamienić kilka słów. I teraz na pewno tutaj gdzieś pojawi się może adres TeamSpeaka. Dzięki temu będziecie wiedzieli, co wpisać w, w okienko I P. Nasz kanał nazywa się V I P jeden Enigmatyczne Pokraki i na tym kanale będziecie mieli dostęp do na pewno, na pewno do jakiegoś pokoju bez hasła, gdzie będziemy, gdzie będziecie mogli się z nami zobaczyć. E, znaczy, zobaczyć, raczej porozmawiać. E, natomiast jest bardzo wiele pokoi publicznych, na których może, do których możecie wbijać i gdzie możecie ze sobą rozmawiać. E, nie czekając na nikogo z nas, po prostu dla siebie poznawać nowych ludzi, dyskutować o grach, nie wiem, o zainteresowaniach, o życiu swoim. Naprawdę jest dużo miejsca. Myślę, że każdy znajdzie jakieś miejsce dla siebie, a i wy będziecie mogli poznać nowych ludzi, tak jak mówię, kto wie, ja jestem zaskoczona swoją ekipą tak naprawdę i są ludzie, z którymi mam kontakt na co dzień. Także jest, jest całkiem sympatycznie i, i naprawdę T S daje duże możliwości, a dzięki Anshi i innym administratorom myślę, że tu gdzieś przeleci skład administracji, <laughs> żeby wszystko było jasne. To dzięki nim właśnie będziecie i wy mieli taką możliwość skorzystać z ich serwera. Administracja jest super. Naprawdę w razie jakichkolwiek problemów zawsze można się do nich zgłosić. Reagują najszybciej jak się da. Także jest to bardzo fajne, że, że zawsze z reguły jest ktoś, na kogo można liczyć od sprawy technicznej. Poza tym, jeżeli chodzi o samo instalowanie T S a, bo zapewne posypie się masę pytań, jak to zrobić i tak dalej, Anshi przygotowała na naszym, na naszej grupie na Facebooku fajną instrukcję i ja myślę, że ją gdzieś tutaj wkleję w opisie, żebyście wy mieli w nią wgląd. Jedna zasada. Wchodzicie na T S a, nie obrażacie się nawzajem. Nie chodzi o to, żeby kogoś hejtować, chodzi o to, żeby ludzi poznawać. I ostrzegam, że jeżeli dowiem się, że ktokolwiek na kogokolwiek kłótnię tam wywiera jakąś presję czy coś, polecą bany. Także um, pilnujcie się. <laughs> To taka mała przestroga, ale tak jak mówię, y, oni, cała administracja udostępnia T S A również Wam, więc warto z tego skorzystać. Warto zaprosić swoich znajomych, jeżeli nawet nie są moimi widzami, bo nie o to chodzi. Nie, nie macie tu przyjść tylko dla mnie, tylko macie przyjść dla siebie, dla ludzi, których znacie bądź chcecie poznać. Um, uwierzcie mi, że od tego można się uzależnić. <laughs> Także też ostrzegam. I, i informacja w tym samym momencie też dla tych, którzy są jeszcze w Legionie, a nie bywają na T S-ie, żebyście też wpadali. Nie tylko do naszego pokoju, ale jeżeli macie ochotę, to przecież można zawsze się gdzieś przenieść i porozmawiać. E, nie tylko w tak dużym gronie, ale też, nie wiem, w mniejszym, czy ze swoimi znajomymi. Zapraszamy serdecznie. Ja zapraszam do Legionu, do Aiona, a Anshi z administracją zaprasza wszystkich na serwer TeamSpeaka. Dobrze, no myślę, że to wszystko. To, to taki dosyć krótki filmik. To krótki, dziesięć minut. Myślałam, że się zmieszczę w pięciu, ale dobra, to jakoś tak leci. Na pewno mówię, tu gdzieś w międzyczasie pojawią się jakieś informacje na tle. Mam nadzieję, że gdzieś tu będzie miejsce. Um, no i co? To chyba tyle. Dziękuję za uwagę i widzimy się na T S-ie. Słyszymy się na T S-ie. Pa, pa!